Cześć, tu Weronika. Dzisiaj pogadamy sobie na pewien szczególny temat. Jako że zbliżamy się do Świąt Bożego Narodzenia, to dzisiaj opowiem Wam, czy i jak obchodzi się święta Bożego Narodzenia właśnie w Chinach. Dostaję dość sporo pytań o ten temat i zawsze zanim zdążę cokolwiek odpisać, nie wiem, na Facebooku, czy tam tutaj na YouTubie, czy coś, zawsze zjawia się ktoś, kto powie nie, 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 bo to inna religia, to tam nie ma świąt. No niby tak, ale jednak tak nie do końca. Zatem powiem Wam dzisiaj, jak to dokładnie wygląda, szczególnie w dużych chińskich miastach. Więc tak, no w sumie to jest prawda, w Chinach nie ma zbyt wielu chrześcijan. Na przykład w Szanghaju jest to 2,5% i to jest najwyższy odsetek w całych Chinach. No jeżeli przemnożymy te 2,5% przez te 25 milionów, no to wychodzi, że to jest jakieś 600 tysięcy ludzi. Czy w Chinach Boże Narodzenie można nazwać Bożym Narodzeniem? No moim zdaniem tak średnio. Lepiej trzymajmy się terminologii święta. I zacznijmy od małego słowniczka. Święta to po chińsku Shengdanjie, a święty Mikołaj to Shengdan Laoren, czyli święta stary człowiek. Sami już ocencie, jak to tam brzmi. Jak się pewnie domyślacie, święta nie są zakorzenione w tradycji chińskiej. No i macie tutaj rację. Święta zostały zaimportowane do Chin nie tak dawno, to jest kilka lat temu tak naprawdę. I z roku na rok one się stają tutaj coraz bardziej popularne. Jak to w takim razie wygląda? No na pewno nie wygląda to tak tradycyjnie jak w Polsce na przykład, gdzie święta spędza się z rodziną, to jest taki rodzinny czas, to jest czas przede wszystkim wolny, który możemy poświęcić w 100% na przygotowania i na spędzanie tego czasu z rodziną. W Chinach kontynentalnych, w Chińskiej Republice Ludowej nie ma w ogóle wolnego na święta. No, 24, 5 i 6 grudnia trzeba iść do szkoły, ukośnik pracy. Ja na przykład pójdę do pracy. Jeden dzień wolny jest tylko na 1 stycznia, czyli na Nowy Rok. Jak to w takim razie tutaj wygląda? No, trochę komercyjnie, <laughs> jeżeli miałabym to porównać do Polski. Wszędzie można kupić wszystko związane ze świętami. Ja mam na przykład taki sweter w tym roku. Mierzę świąteczne swetry do filmu, który właśnie oglądacie. Ten chyba jednak fajniejszy. Wiecie, Let it snow. Na pewno, jeżeli przejdziecie się w jakieś takie popularne miejsca, na przykład na jedną z najpopularniejszych ulic zakupowych w Szanghaju, czyli Huaihai Road, zobaczycie tysiące lampek, bo tam drzewa są posadzone przy drodze i zobaczcie, tysiące lampek, każde drzewo jest obwinięte tymi lampkami, wszystko świeci. Każda marka ma wystawioną swoją choinkę, wiecie, im bardziej prestiżowa marka, im droższa, tym wyższa choinka. <laughs> Najwyższe mają oczywiście marki luksusowe typu Louis Vuitton, Chanel, jakieś tam Tiffany czy coś takiego. Wiele restauracji i sklepów wprowadza oczywiście zniżki czy specjalne oferty na święta. Centra handlowe, większość z nich jest ozdobiona naprawdę z taką pompą. Czy to jest ładne? No to już kwestia gustu. Niektóre są bardziej kiczowate, niektóre mniej. Cześć, właśnie jestem w jednym z najbardziej ekskluzywnych centrów handlowych tutaj w Szanghaju o nazwie IAPM. Przyszliśmy zobaczyć dekoracje świąteczne.
I jakby to można było tutaj potraktować? No, ja bym to porównała trochę do takiego polskiego Halloween, czyli w Polsce Halloween kojarzy się z czymś relatywnie nowym, co przyszło do Polski kilka lat temu. Tutaj tak samo traktuje się święta, ale stosunek Chińczyków, tych z dużych miast, którzy mają z tym styczność, jest do tego naprawdę pozytywny. Ja na przykład jakieś 2 tygodnie temu byłam na niemieckim jarmarku świątecznym, który wyglądał tak. Dzisiaj zabieram Was na niemiecki market świąteczny. Jak już Wam wyjaśniłam, w Szanghaju obchodzimy święta, w Szanghaju obchodzimy Boże Narodzenie, chociaż może nie do końca można to tak nazwać. Świąteczny market jest organizowany co roku przez niemiecką restaurację, która jest tam. I można tutaj kupić jedzenie, w większości typowo niemieckie, jakieś tam bratwursty i takie rzeczy. A do tego cała masa rzeczy handmade, wiecie, jakieś tam wełniane czapki, wyroby z drewna i tak dalej. Jest naprawdę bardzo przyjemnie i w ogóle zdziwiłam się też tym, ile osób tutaj przyszło. Dzisiaj jest sobota wieczór, cały ten Christmas Market, nie wiem jak to się mówi, przepraszam wszystkich, którzy mówią po niemiecku, bo ja nie mówię. On trwa 4 dni, czwartek, piątek, sobota, niedziela, dzisiaj jest sobota i tutaj jest naprawdę masa ludzi. No ciężko się przedostać ogólnie do niektórych miejsc, są długie kolejki po jedzenie. Jest naprawdę fajnie i tak klimatycznie, bo porozwieszali tutaj lampki nad głowami, są choinki, no ach. Czuć magię świąt nawet w Chinach, w których święta nie są, czy Boże Narodzenie nie jest żadnym tradycyjnym świętem, jest świętem importowanym. Było naprawdę fajnie. Oczywiście tutaj może się pojawić zarzut, że święta zostały zaimportowane do Chin tylko dlatego, żeby żeby skłonić Chińczyków do wydawania większej ilości pieniędzy. I no jakaś tam prawda w tym jest, bo Chińczycy, jeżeli dołożymy im kolejne nowe święto, to oni zaczną wydawać pieniądze na to nowe święto, tak jak zaczęli wydawać na Halloween, tak zaczęli wydawać na święta. Oczywiście centra handlowe jeszcze to ułatwiają, wszystkie sklepy, delikatesy, w delikatesach jest masa importowanych, szczególnie czekolad. Wiecie, Mikołajki w kosmicznych cenach, kalendarze adwentowe. W zeszłym roku miałam duży problem z znalezieniem pierników. W tym roku znalazłam 6 zł za każdy z nich. Młodzi ludzie lubią ten czas spędzać ze znajomymi, a młodsze rodziny, typu, nie wiem, rodzice po 30 z małymi dziećmi, często wręczają tym swoim dzieciom jakieś tam mini podarki, które też oczywiście zostały przeniesione z zachodniej tradycji świątecznej. Wiem, wiem, co teraz powiecie, wszystko jest takie komercyjne, nie ma ducha świąt. No, w pewnym sensie to jest prawda, no bo jest ta cała otoczka, identyczna otoczka, jaka jest w Europie, czyli Wszędzie ozdoby, wszędzie świąteczne rzeczy można kupić, ale brakuje tego środka, tego, co jest mimo wszystko w Europie najważniejsze, czyli ten czas spędzony z rodziną. Mimo wszystko masa Chińczyków się ekscytuje tymi świętami, lubią ten klimat, muzyka świąteczna na przykład. Starbucks już miesiąc temu puszczał Santa Claus is Coming to Town. Im to po prostu nie przeszkadza. Jest importowane święto, ale jest fajnie, sympatycznie. Jest taka aura świąteczna, mimo że w Szanghaju śnieg nie pada, więc trochę to psuje. Ale mimo wszystko, mówię, jest naprawdę sympatycznie. Także myślę, że no, nie ma co tego oceniać. Jeżeli tak im się podoba, to fajnie, no. Ja już drugi rok z rzędu spędzam święta w Szanghaju, a w tym roku postanowiłam włączyć się w akcję charytatywną organizowaną przez markę Tymbark. Włączam się w nią nie tylko ja, ale też inni moi znajomi twórcy z YouTube'a. Także tutaj pojawi się Wam odnośnik do filmu na kanale Studio Tymbark, w którym Zuzia, Jaś i SKKF rozdają przechodniom na mieście prezenty. Jeżeli Wy chcecie włączyć się w akcję, wbijajcie, obejrzyjcie film i sprawdźcie, jak Wy możecie pomóc. Marka Tymbark chce przekazać w tym roku 50 tysięcy złotych na cel charytatywny, no bo mamy święta i cieszę się bardzo, że mogę również wziąć udział w tej akcji. I to chyba tyle na dzisiaj. Dziękuję, że byliście ze mną. Pa, pa!